Cześć! Dzisiaj zapraszam Cię do zobaczenia siedmiopokojowego H M O, seven bed H M O w Coventry, w centrum Coventry. Pokażę Wam, e, w trakcie robót. E, na razie jeszcze jesteśmy daleko w lesie, ale, e, myślę, że taki update, e, gdzieś co jakiś czas będę Wam robić, pokazywać, jak, e, ten projekt, e, wygląda, e, jak było przed i jak było po. Więc, e, zapraszam Cię ze mną, mam nadzieję, że Ci się spodoba.
Zaczniemy od góry, od trzeciego piętra, e, gdzie będą dwa pokoje z łazienkami. Tutaj e, konstrukcja takich ensuite'ów w pokojach, e, dwie, dwie łazienki back to back, więc dwa pokoje. Tutaj na tej ścianie będzie taki kitchen, taki tea station, gdzie będzie można sobie przygotować herbatę, będzie mikrofalówka. Nie może być kuchenek w pokojach, inaczej byłby oddzielnie liczony council tax, więc jest na dole kuchnia dzielona. Jest to siedem bedroom H M O, wszystkie łazi-, wszystkie pokoje będą miały łazienki. Schodzimy teraz na pierwsze piętro. Tu będą trzy pokoje i też wszystkie będą miały łazienki. Tutaj są nierówne piętra, więc będą musiały być nowe schody wstawione, a tu konstrukcja łazienek, konstrukcja już ścian. Jak widzicie, na razie nie wiadomo, gdzie się kończą ściany, a gdzie się zaczynają. Wszystkie kominy były usunięte i building inspector kazał zamurować te kominy, żeby nie było tam właśnie takiej przerwy, więc to też już jest zrobione. I jak widać na planach, tutaj plany tego pier-, tego poddasza, czyli trzeciego piętra i pierwszego piętra. Te drzwi na zewnątrz zostaną, tam są schody przeciwpożarowe, ale nowe schody zostaną zamontowane trochę później. Idziemy teraz na sam parter. Tutaj będą dwa pokoje i em, em, salon, który będzie dzielony, em, przez wszystkie pokoje i kuchnia. Jak widzicie, dużo gruzu. Właśnie z tych kominów nie da się przejść do kuchni, ale dwa pokoje, które tak naprawdę zostaną w takim kształcie, jakim są, więc nie będzie żadnych zmian strukturalnych tutaj na samym dole, na parterze. Plan też tutaj na ścianie widać, żeby budowlańcy wiedzieli, co robią.
Mam nadzieję, że podobał Ci się ten krótki filmik o tym projekcie. Będę się starać dawać Ci takie e, update'y z tego projektu regularnie. E, Myślę, że jest to fajny projekt. Zobaczysz, jak wyglądał on przed i po. Oczywiście dużo wyzwań, e, dużo kosztów, dużo rzeczy, których ciężko przewidzieć, ale z odpowiednim teamem i z osobami, z którymi współpracuję, wszystko jest możliwe. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, jak możesz ze mną zainwestować albo jak nauczyć się inwestować, to zapraszam Cię do kontaktu, czy to na Messengerze, czy na mojej stronie internetowej w w w kropka magdalena kropka live albo na mojego maila hello at magdalena kropka live. Śledź mnie na moich social media, a na pewno zobaczysz jakieś zdjęcia tutaj z tego projektu. Do zobaczenia już niebawem na następnych projektach.